Hej, z Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z Red Dead Online, tak jest! I w tym odcinku zaprezentuję wam wszystkie zniżki, premie i ogólnie poinformuję was o tym, co aktualnie dzieje się w Red Dead Online, czyli po prostu seria Saloon News. Więc zaczynajmy. Zaczniemy od premii i pierwszą premią jest to, że za wszystkie zlecenia z tablicy dostaniesz 50% więcej hajsu, więc jest to całkiem przyjemna premia, jeżeli chodzi właśnie o łowców nagród. Wolałbym 100% więcej hajsu, ale 50% też powiedzmy, że jest w miarę okej. I od razu wam mówię, tutaj przy tych zleceniach macie takie dolarki. Im więcej tych dolarków jest, tym więcej hajsu dostaniecie, więc w tym wypadku tutaj 3 dolarki, czyli lepiej go wziąć, bo wtedy po prostu ten hajs będzie o wiele większy niż w przypadku tego właśnie jednego dolarka, nie? Więc polecam. Oczywiście liczba osób też wpływa na to, ile tego hajsu dostaniecie, więc może nawet w tym wypadku zlecenie na dwie osoby byłoby lepsze, ale wiadomo, jeżeli gracie samemu, no to zlecenie na jedną osobę jest lepszą opcją. Dalej macie taką opcję jak właściwie kupno tej całej profesji, roli łowcy nagród i to jest aktualnie 5 sztabek złota tańsze, czyli kosztuje 10 zamiast 15, więc tyle jeżeli chodzi o łowcę nagród. Jeżeli chodzi o rolę kolekcjonera, no to tutaj mamy premię tylko i wyłącznie do PD roli. Jest to premia za sprzedaż pełnych kolekcji, jest to premia za wyzwania typu na przykład odzysk albo jajo kondora. Właśnie za to dostaniecie 2 razy więcej PD roli. Słabe, <laughs> moim zdaniem. PD roli, no każdy na kolekcjonerze raczej ten level ma 20, no bo to się wbija naprawdę bardzo szybko. A Rockstar niestety taką głupią premię nam dał. No cóż, ale jeżeli chodzi o zniżki, to mamy zniżkę kolejną strasznie głupią. O Jezu, nie, nie, nie. Spoiler alert. Nie, nie pokazuję. <laughs> Jeżeli chodzi o mapy, to zobaczcie, że te wszystkie mapy są aktualnie tańsze. I jest to tylko i wyłącznie 20% ceny. Tak czy siak nie opłaca się tego kupować, dlatego że po prostu lepiej korzystać z map, które są w internecie za darmo. I do jednej z takich map zostawię wam link w opisie. I polecam z tego korzystać, no po prostu bardzo łatwo się to zbiera. I to tyle, jeżeli chodzi o kolekcjonera. Lecimy sobie dalej. Zapomniałem wspomnieć, ale rola kolekcjonera też jest oczywiście tańsza o 5 sztabek. Dalej, pojazdy mamy tańsze, a dokładnie jest to wóz łowcy nagród, więc kosztuje aktualnie 525. Jak ktoś lubi kolekcjonera, łowcy nagród, to to się przyda oczywiście. Dalej mamy także tańsze konie i koniem tańszym jest koń, który zwie się bretoński i Criollo. Criollo? Chyba tak. I słyszałem dużo dobrego o tym koniu i chyba muszę go sprawdzić. Bo słyszałem takie pogłoski, że to jest najszybszy koń w grze. Sprawdzimy to może. Bardzo chętnie bym sobie zainwestował w jakiegoś najszybszego konia. Zobaczymy.
I ogólnie, z tego co słyszałem, ten koń, Foxtrotter, to jest po prostu ten sam koń, co ten. Takie same staty ma, tylko ten jest od kolekcjonera, a tamten jest dla zwykłych graczy. Więc te dwa konie podobno to jest po prostu to samo, nie? Więc spoko. I oba konie są najszybsze, więc spoko, sprawdzimy to, może kiedyś. Szczególnie, że teraz po prostu jest 70% tańszy, więc to jest naprawdę spora zniżka. Ja dla takiego konia. Wszystkie stroje łowców nagród, a także kolekcjonerów po prostu są tańsze w tym tygodniu, więc można sobie zainwestować w coś. Na przykład który z tych strojów jest ładny. Dobra, wszystkie są paskudne, a przynajmniej nie pasują do mojej postaci. Kompletnie. No to jest w miarę okej, więc w to mogę sobie zainwestować na przykład.
I only stock the best in my shop. Buy from me, and you'll never be disappointed.
I to zrobię w sumie. Więc let's go. Korzystajmy ze zniżki. Jakiś inny kolorek. Nie, ten zielony jest w miarę okej. Więc po prostu bierzemy, korzystamy. Czemu by nie? Let's go.
Ma'am, I am truly struck by your beauty and
Mamy, proszę bardzo. Pięknie. Ale jest też kolejna sprawa, tego wam nie będę prezentował w całości, no bo nie ma sensu. Sporo rzeczy po prostu wróciło do sklepów. Na przykład taki oto kapelusz, który wam teraz prezentuję.
new hat can change your life and all of
Tych elementów jest tam z 10 około, więc nie ma sensu po prostu wam tego pokazywać, bo zgaduję, że większość to jednak nie interesuje.
that, I'm afraid.
No ale takie rzeczy są. I na koniec warto wspomnieć, że jest dostępny nowy tryb konfrontacji, ale raczej nikogo to nie obchodzi, bo te tryby są niestety strasznie słabe. Więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć, elo!